W tym krótkim wideo dam Ci 7-stopniowy proces, który pozwoli Ci zaprojektować życie marzeń. Pokażę Ci, co trzeba zrobić, żeby stworzyć wizję, a następnie tą wizję zrealizować. Jeżeli chciałbyś mieć lepsze życie, to ten materiał jest przygotowany specjalnie dla Ciebie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, którą musisz zrobić, to jest odpowiedzieć sobie na pytanie, co chcesz rzeczywiście osiągnąć. Musisz zacząć od końca, tak? Bo zauważyłem, że większość ludzi nie ma dokładnych celów. Większość ludzi nie wie dokładnie, co chce osiągnąć. Idź, zapytaj ludzi, kim by chcieli być za 20-30 lat. Mogą ci powiedzieć, hej, no ja bym chciał być bogaty. Okej, dobra, ale co to oznacza dla ciebie? Dla mnie bogactwo to może być coś zupełnie innego niż dla ciebie, tak? Na przykład chciałbym mieć fajny samochód, ale co to jest ten fajny samochód? Jaka to jest marka? Jaki to jest konkretnie samochód? Ile tych samochodów ma być? Większość ludzi tak naprawdę nie wie, co chce tak naprawdę osiągnąć i przez to tego też nie osiąga, bo nawet nie wiedzą, do czego dążą. I to tak jakbyś, nie wiem, siadał na statek, był jego kapitanem, ale nie wiedział, gdzie chcesz płynąć. To jak tam masz dopłynąć? Musisz konkretnie wiedzieć, co chcesz osiągnąć za 30 lat, za 20, za 10, za 5, za 2 lata, za rok, za pół roku, w tym tygodniu, nawet dzisiaj. Musisz mieć konkretne, jasne, sprecyzowane cele i to jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Stwórz jasny opis tego, co chcesz osiągnąć. Możesz do tego wykorzystać Google Docsa, albo możesz na przykład wziąć kartkę i napisać dokładnie, co chcesz osiągnąć i stworzyć opis tego, taki opis ze szczegółami, żeby mózg w ogóle wiedział, do czego ty dążysz. Jest pewna różnica, gdy mówię ci, uwaga, nadchodzi pewnego rodzaju niebezpieczeństwo, a kiedy mówię ci, uwaga, za tobą stoi, powiedzmy, muzułmanin z 5-metrowym ostrym nożem. Tak? No, nie wiem, czy są takie noże. Ale w każdym razie wiesz, o co chodzi, tak? Daje ci jasną wizję tego i twój mózg jest w stanie sobie wyobrazić tą osobę z tym długim, błyszczącym nożem. A jeżeli powiem coś ogólnego, to tak naprawdę mózg nie jest w stanie sobie tego w żaden sposób wyobrazić. Dlatego musisz mieć jasną, krystaliczną wizję tego. Usiądź sobie, weź kartkę, długopis, albo usiądź przed komputerem i napisz dokładnie, co chcesz osiągnąć. Opisz swoje idealne życie. Jak ono ma wyglądać? Gdzie będziesz mieszkał? Z kim będziesz mieszkał? Z kim się będziesz spotykał? Jakim samochodem będziesz jeździł? Co będziesz jadł? Jak będzie wyglądał twój przeciętny dzień? Dokładna wizja tego, co chcesz zrealizować. I teraz staraj się codziennie do tego wracać oraz dopisywać kolejny szczegół, bo im coś jest bardziej jasno sprecyzowane, tym dużo łatwiej jest to osiągnąć. Bo wiesz, do czego dążysz. Bo tak jak mówiłem, większość ludzi ma jakieś pobożne życzenia, ale tak naprawdę dokładnie nie wiedzą, co chcą osiągnąć. Staraj się podzielić swoimi celami i marzeniami z innymi ludźmi. Im więcej ludzi, tym lepiej. Chodzi o to, że Im więcej osób wie, co chcesz osiągnąć, to ludzie będą cię próbowali z tego rozliczyć. Pewnego rodzaju presja się na tobie pojawi, a tym samym będziesz chciał pewnego rodzaju plan zrealizować. Więc na przykład, jeżeli chcesz w ciągu najbliższych 6 miesięcy zgubić 15 kg, to podziel się tym na mediach społecznościowych i powiedz, że właśnie zaczynasz swoją dietę. I możesz nawet dzielić się z postępów. Chodzi o to, żeby ludzie widzieli i cię rozliczyli z tego, żeby była pewnego rodzaju presja. I tak dobrze by było po prostu powiedzieć o wszystkich swoich marzeniach. Możesz to zrobić tutaj w komentarzu. Napisz, co dokładnie chcesz osiągnąć i kiedy. Podziel się z nami wszystkimi tutaj tym, a gwarantuję Ci, że pojawi się pewnego rodzaju presja i będziesz chciał to zrealizować. Pora przejść do realizacji, z tego względu, że możesz mieć jakieś cele, możesz mieć jakieś marzenia, ale jeżeli tego nie realizujesz, to tak naprawdę to są tylko pobożne życzenia. Więc jeżeli chcesz coś osiągnąć, musisz wiedzieć, w jaki sposób to osiągniesz. Zaprojektuj produkt lub usługę, która Cię przeniesie z punktu A do punktu B. Zastanów się, na jakim rynku chcesz działać, w jaki sposób będziesz pomagał tam ludziom, jak będzie wyglądał Twój produkt. Czy to na przykład będzie oprogramowanie, czy to będzie jakiś kurs, czy to będzie jakaś usługa, a może to będzie produkt fizyczny. Zastanów się, jak zamierzasz dojść do tego punktu. Konkretnie, jak zamierzasz przejść z punktu A do punktu B. Inaczej to wszystko, co sobie zaprojektowałeś na początku, nie ma sensu, bo ty nawet nie wiesz, jak masz przejść z A do B, tak? Ty musisz mieć po prostu produkt lub usługę, która będzie takim przewoźnikiem z Twoich marzeń, Twojej wizji do rzeczywistości. Następnym krokiem jest zaprojektowanie naszego biznesu. Jak ten biznes będzie wyglądał za 10, 5 lat, za rok? Jak chciałbyś, żeby on wyglądał? Tak? Musisz mieć wizję i plan. Widzisz, jeżeli ja na przykład chciałbym zrobić coś wielkiego w branży usługowej, to moja wizja jest taka, że posiadam cały zespół ludzi, który wie, co ma robić. Mamy konkretne procedury. Zdobywamy klientów i wszyscy wiedzą, co mają robić. Tak bym chciał, żeby wyglądał mój biznes. Nie chciałbym mieć firmy usługowej, w której muszę robić wszystko sam. Jeśli bym chciał stworzyć oprogramowanie, to chciałbym takie oprogramowanie stworzyć, które będzie dostarczało mega wartość klientom. Czyli spowoduje, że będą zarabiali na przykład więcej. Nie wiem, stworzę jakieś oprogramowanie, które będzie lepiej optymalizowało reklamy na Facebooku. Dzięki temu moi klienci będą mieli lepsze efekty, będą oszczędzali pieniądze, a z drugiej strony będą chętnie mi płacili, bo wiedzą i widzą, że to, co robię, ma sens. Czyli musisz zaprojektować cały ten swój biznes, musisz konkretnie wiedzieć, co tak naprawdę chcesz w tym biznesie osiągnąć. Jak on ma wyglądać teraz, jak on ma wyglądać za jakiś czas. Bo oczywiście to jest normalne, że jak firma startuje, no to na początku trzeba dużo pracować, jesteś tym sam albo ewentualnie masz wspólnika, ale z czasem warto by było wiedzieć, dokąd ta firma ma zmierzać. Bo po co ci firma, w której jesteś tylko ty sam? To nie jest żaden biznes, jesteś w tym momencie samozatrudniony.
Tylko że spłacisz sobie wszystkie składki. Następnym krokiem jest codzienne działanie. Widzisz, bardzo łatwo jest coś zaprojektować, a trudniej to potem jest wyegzekwować. Czyli my musimy działać każdego dnia, żeby mieć efekty, wyniki. Trzeba sobie stworzyć kalendarz. Musisz wiedzieć, jakie projekty chcesz rozwinąć w danym roku. Co będziesz robił na przykład w poszczególnych miesiącach? Co będziesz robił w poszczególnych tygodniach? Co będziesz robił każdego dnia? Czy to, co robisz każdego dnia, przybliża się do tej wizji i do tego planu, który sobie założyłeś, tak? Więc musisz codziennie pracować i codziennie egzekwować to, bo inaczej tak naprawdę się mijasz z tą wizją. No i ostatnim krokiem jest nieustępliwość. To, co faktycznie odróżnia ludzi sukcesu od tych, którzy nigdy tego sukcesu nie osiągną, jest to, że pomimo różnych przeciwności, pomimo tego, że się nie chce, pomimo wielu różnych rzeczy, tak naprawdę są nieustępliwi. Cały czas naciskają i cały czas chcą osiągnąć jak najwięcej. Więc musisz mieć taką cechę w sobie, taką wyrobioną cechę w sobie, żeby cały czas pchać, cały czas cisnąć, aż zrealizujesz swoją wizję. I jeżeli te rzeczy tutaj, które omawiałem, wdrożysz do swojego życia, to gwarantuję Ci, że pewnego dnia obudzisz się w rzeczywistości, w której chciałeś się obudzić. A jeżeli tego nie zrobisz, to tak naprawdę będziesz dryfował. Ludzie, którzy osiągają sukces, to są ludzie, którzy stworzyli sobie swoją wizję, a potem konsekwentnie ją realizowali. Pamiętaj o tym, że czas i tak mija. I albo obudzisz się w rzeczywistości, którą sobie zaprojektowałeś, albo, co gorsza, będziesz realizował czyjąś wizję, czyjąś rzeczywistość. Zastanów się nad tym, bo oczywiście możesz iść do pracy, zarabiać określoną sumę pieniędzy i być szczęśliwy, ale tak naprawdę w tym momencie realizujesz czyjeś marzenia. Ktoś pewnego dnia postawił sobie jakąś wizję i zaczął ją konsekwentnie realizować i zatrudnił cię do tej wizji, żebyś pomógł mu ją zrealizować. Oczywiście czasami jest tak, że ty realizujesz swoją wizję i pomagasz komuś innemu jeszcze realizować swoją wizję. Czyli na przykład, nie wiem, masz firmę usługową, która pozwala ci realizować twoje marzenia, ale przy okazji też realizujesz marzenia innych ludzi. Musisz przede wszystkim stworzyć wizję i zacząć ją konsekwentnie realizować. Zobacz, ktoś ci powie, po co jest chodzić na siłownię, po co jest trenować, tak? Ale ten czas i tak minie. Jeżeli ty będziesz chodził 3 razy w tygodniu na siłownię, to za 10 lat będziesz dużo lepiej zbudowany niż większość twoich znajomych. Albo przynajmniej będziesz wyglądał naprawdę zdrowo. Więc pamiętaj o tym, żeby przechodzić przez ten 7-stopniowy plan i stworzyć sobie jasną, krystaliczną wizję, a następnie ją zrealizować.